Cześć Wam wszystkim. Witam Was na podsumowaniu w ogóle tego, jak rozporządziliśmy budżetem, który, który dostałem od Was, czy od tego, co w ogóle udało mi się tu zdobyć, zarobić. Zarobić to dużo powiedziane, bo, bo z tych środków pewnie niedużo zostało. Ale słuchajcie, na podsumowaniu mogę Wam powiedzieć jedno. Mamy trzy lampy, trzy nowe lampy, dwie są tu, stoją, tu, tu ich nie widać, no bo wiadomo, po co mają być w kadrze, mają oświetlać mnie. I się błyszczę teraz. Super. Jedna lampa jest bezpośrednio za kamerą. To są trzy lampy, które kupiliśmy. Jest jeszcze ten statyw, który tu stoi, a są dwa statywy właściwie, bo jeden jest ten, na którym stoi ta kamera, a jeden jest taki, na z którego nagrywam rolki i jest taki przenośny, więc jakbym chciał kiedyś nagrać vloga, jakby mnie naszło, to jest taka opcja. Kolejnym zakupem, słuchajcie, odłożę ten brewiarz, bo ten... Jest, jest mikrofon, który jest tu, ale nie wiem, czy uda mi się go pokazać. Nie, nie uda mi się go pokazać. Jest na ramieniu, ale na pewno kojarzycie, jeśli oglądacie dłużej te, te wszystkie rozważania, to był taki mikrofon na ramieniu. Jego kupiliśmy, on też trochę tam kosztował. On dosyć drogi i, i używamy go po prostu do tego, żeby, no co, no do odcinków na YouTube czasem, bo, bo teraz ostatnio przez to, że miałem mniej czasu na nagrywanie tych odcinków, to nagrywałem je w takim biegu z mikrofonem krawatowym, który mam teraz przy sobie. Zresztą to jest znakomity mikrofon, jestem bardzo z niego zadowolony, z bardzo fajnej firmy. No i słuchajcie, przyszedł czas na tą kamerę, która, która jest za mną. Właściwie to jest telefon, który, który też udało mi się zakupić z tych funduszy, które uzbierałem tutaj. Dlaczego telefon? Dlaczego telefon? No właśnie, no właśnie, telefon zakupiłem dlatego, że, że słuchajcie, na poprzednim telefonie nie miałem już miejsca. To był iPhone jedenaście, sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci. sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci dla kogoś, kto nagrywa na YouTube, kto tworzy treści na Instagramie, na TikToku i musi to wszystko poogarniać, to jest trochę mało. Trochę mało, to za mało powiedziane, bo, bo musiałem dokupywać iClouda za, za pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Drogo, drogo, bo, bo ten dwieście gigabajtów to też nie było za dużo. Mm, dlatego jest to iPhone trzynaście Pro, jeden terabajt. jeden terabajt, bo, bo stwierdziłem, że skoro będą tu dłuższe filmy, jak się czasem rozgadam, tak jak o tej pustce, tak jak o, tej przeba- o tym przebaczeniu, to półgodzinne filmy, to faktycznie montowanie tego i na telefonie i, i ogarnięcie tego będzie dosyć problematyczne na jakimkolwiek innym i że ta pamięć może się szybko skończyć, więc stwierdziłem, że Że zainwestuję, w sensie zainwestuję z, z tych pieniędzy, które uzbierałem właśnie, żeby tworzyć dla Was nie tylko więcej tych filmów, więcej rolek, ale też, jak widzicie, lepsza jakość, zdecydowanie lepsza jakość i zobaczycie to na filmach następnych, na rolkach i, i na wszystkim, co będę publikował, bo ten aparat jest zdecydowanie lepszy, bo ten ma też specjalny obiektyw, bo to jest ta wersja Pro. Mm. Udało mi się go kupić w dosyć niezłej cenie, bo, bo tam mama przedłużała jakąś umowę, więc, więc tam udało się go zakupić w niezłej cenie. Także na podsumowaniu możemy powiedzieć tyle. Dwa mikrofony, dwa statywy, trzy lampy, telefon, oczywiście telefon wyniósł najwięcej, ale to nie wszystko, słuchajcie. To nie wszystko. Bo, bo są też takie mniejsze inwestycje. Mniejsze inwestycje, a mianowicie chodzi o inwestycje, które będę gdzieś tam rozdawał Wam. Będą może jakieś konkursy, może nie konkursy, ale zamówiłem dosyć sporo różańców. W sensie takie różańce, one są bardzo personalizowane w ogóle. E, nie znajdziecie ich nigdzie. Właśnie to jest takie, taka specjalność. Nie będę ich sprzedawał, tylko rozdam je poszczególnym ludziom. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale właśnie tak to zrobię i są pewne obrazy, które zamówiłem, takie mniejsze, wiecie, w ramce, które też po, porozdaję. To też są takie inwestycje właśnie, żeby zachęcić do modlitwy na, na różańcu, żeby u-, też udekorować swój pokój czy coś takiego. To też jakoś tam trochę wyszło, to są też mniejsze, większe inwestycje i tak dalej. Także, także co? Na podsumowaniu myślę, że tyle. Jakby mi się coś przypomniało, to bym wiedział. Chodzi o to, że no, no właśnie, jeszcze z tym, z tymi wszystkimi to, to takie problemy są zawsze, że wiecie, trzeba kupować jakieś tam przejściówki, jak na przykład taką przejściówkę, żeby te mikrofony pasowały, żeby te statywy prze-, pasowały. Mm, Na takie mniejsze wydatki też muszą te przejść, muszą te pieniądze iść, bo, bo te mniejsze wydatki będą, e, zawsze. Słuchajcie, też zakupiłem plakaty. Zakupiłem plakaty, to też jest kolejna inwestycja. E, plakaty, mm, które będą wywieszane za zgodą jakichś tam proboszczów przed kościołami. Jak ktoś w ogóle chce wywiesić taki plakat, to jak najbardziej wyślę ten plakat do tej osoby, niech się zgłosi na maila, ten mail będzie podany w opisie. E, I, i plakat, gdzie jest napisane o rozważanie, codzienne rozważanie szósta zero zero, zacznij dzień z Bogiem. E, żeby, żeby zachęcić ludzi do oglądania tych rozważań, bo, bo większość jest wyświetleń na Instagramie, na tych krótkich rolkach trzydziesto-czterdziestosekundowych, a mało osób ogląda to, co mówię tutaj. Także, także chodzi o to, żeby zachęcić do codziennego rozważania, żeby iść tym cyklem, mm, codziennych rozważań. Także te plakaty zostaną wydrukowane i na te plakaty też poszło sporo pieniędzy, sporo. Myślę, że więcej niż za te lampy nawet wyszło. Tak, więcej niż za te lampy wyszło za te plakaty, ale stwierdziłem, że Że może ktoś to zobaczy, że faktycznie w tym kościele może ktoś jednak czyta te ogłoszenia, które są e, wywieszane tam i, i że ten plakat będzie sobie wisiał. E, Także, także jeśli ktoś chce wywiesić w swoim kościele taki plakat, niech pisze. Niech pisze, ja jak najbardziej wysyłam na mój koszt wszystko. E, wysyłam taki plakat do każdego, kto będzie chciał. No i moi drodzy, moi kochani, przejdźmy do... A, no i jeszcze jedno. E, Przez ten czas cały, dopóki nie kupiłem tego telefonu, musiałem opłacać tam i, iClouda, żeby mieć miejsce na te wszystkie filmy. E, Także to też wydatki, które właśnie szły z tych pieniędzy, które dostawałem. I aplikacja do robienia napisów, które pojawiają się na Instagramie. Ona też jest płatna, za nią też, też muszę, muszę płacić. Także na nią też coś tam idzie miesięcznie. Więc, więc takie wydatki są właśnie na tym kanale. Chcę się z Wami wszystkimi wydatkami podzielić, także z tych pieniędzy, które uzbierałem, wszystko poszło w inwestycje. W inwestycje tego, żebyście mieli lepszą jakość, żeby było więcej tych treści, żeby faktycznie była taka swoboda i, i wygoda też dla mnie w tworzeniu tych, tych treści. Także, także to tyle. A przejdźmy teraz do planów. Plany są takie. W opisie wklejam Wam link do, do Patronite'a. To jest taka strona, gdzie można mnie wesprzeć. Tam są różne cele ustawione. Tam jest cel, y, można wspierać cyklicznie miesięcznie, można jednorazową wpłatą. I są też dwa teraz takie cele ustawione. Jeden to jest taki luźny cel jak rozwoju osobistego, takiego utrzymania w ogóle kanału, utrzymania tego wszystkiego typu, że miesięcznie trzeba zapłacić za, za te napisy, że trzeba miesięcznie zapłacić za to, za to, że trzeba pokupować te przejściówki, jak się coś zepsuje, to naprawić i tak dalej, i tak dalej. Że, że jakoś trzeba utrzymać ten kanał i czasem też te plakaty, czasem jakąś może wy... promocję filmu na YouTube, czy promocję filmu na Instagramie. Czasem trzeba w takie rzeczy zainwestować, więc, więc w to idą te pieniądze, które zostaną zebrane na tej zbiórce na rozwój kanału, rozwój osobisty. I tak samo te cykliczne wpłaty też na to idą. A słuchajcie, jest jeszcze jedna taka, taki cel na studio do podcastów. Studio do podcastów. Generalnie tego nie widać, ale w tym miejscu, które Wam pokazuję tam, jest taka pusta przestrzeń. Teraz tam stoją jakieś pudła, teraz tam stoją właśnie te, te obrazy, o których mówiłem przed chwilą, które zostaną Wam rozdane na, na pewno. I, i słuchajcie, tu stoi puste takie pole, żeby tu wstawić fotele, mikrofony i tak dalej. Będzie tu studio do podcastów. Będzie tu naprawdę fajne studio do podcastów, które planuję stworzyć. Do tego potrzeba sporo pieniędzy, ale nam się nie spieszy z tym. Nam się nie spieszy. Luźno zbieramy te pieniądze na studio do podcastów, żeby zapraszać tu ludzi młodych, którzy mają powiedzieć jakieś świadectwo, ludzi może jakichś znanych, którzy są jakimś autorytetem dla młodzieży i chcą coś przekazać, coś powiedzieć o duchowości. Generalnie dużo rozmów. Dużo rozmów będzie w tym studiu do podcastów. Jak już ono będzie nasze, jak już ono będzie tu, to gwarantuję, że będzie się podkawiać, ee, poktawiać. Co to w ogóle za słowo? Może wymyślimy takie.
Będzie się pojawiać mnóstwo ciekawych rozmów. Mnóstwo ciekawych rozmów z ciekawymi gośćmi, ciekawych tematów poruszanych, gdzie wspólnie będziemy jakoś dyskutować. Także też niewykluczone, że będę Was zapraszał. Będzie można wysłać jakieś zgłoszenie, co masz do powiedzenia i może akurat to Ty pojawisz się w podcaście, w tym studiu, którego jeszcze nie ma, jest puste pole. Także na to, zbiórka na to studio do podcastów jest. Oczywiście to jest taka luźna zbiórka, bo cel jest bardzo wysoki, ale bardzo wysoki. No, tyle pieniędzy potrzeba, żeby zbudować takie porządne studio, żeby faktycznie wygodnie i dobrze się to wszystko robiło. I tyle. Myślę, że o pieniądzach taka rozmowa była nam potrzebna. Następna będzie pewnie wkrótce, kiedy zbierzemy te cele, które są teraz ustalone. Ja życzę Wam dobrego dnia. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hejka!